Przez kilka lat tuż przy wjeździe do Łomnicy zlokalizowana była ekspozycja sprzętu radiotechnicznego wykorzystywanego przez żołnierzy z Jeleniogórskiej Szkoły Radiotechnicznej. Teren był dzierżawiony. Niedawno zmienił właściciela, który wypowiedział umowę dzierżawy Muzeum Karkonoskiemu.
Więc musieliśmy szukać nowego miejsca dla tego sprzętu. No i okazało się, że to miejsce możemy wygospodarować obok budynku, tu przy ulicy Sudeckiej. Wycięliśmy trochę drzew, wyrównujemy ten teren i szykujemy sprzęt do przewiezienia. Wszystkie stacje, śmigłowiec będą tutaj rozlokowane.
Ekspozycja zostanie więc wzbogacona o nowe pojazdy i urządzenia, które staną na specjalnie do tego przygotowanym placu. Zobaczyć będzie można więcej, jednak stan niektórych maszyn nie jest najlepszy.
Pewnie jedna z anten, tak jak w Łomnicy, myślę tutaj o stacji radiolokacyjnej Justyna Jawor M dwa, będzie się obracała, także z daleka będzie to widoczne. Wystawa jest tak przygotowana, żeby również widać ją było z ulicy. Śmigłowiec przeniesiemy na ten plac przy broni ciężkiej. Mamy współpracę z trzecią Brygadą Radiotechniczną z Wrocławia i brygada pomaga nam w konserwacji tego sprzętu. Więc tak jak mówiłem, cztery lata temu ostatni raz sprzęt był konserwowany, natomiast to, że stoi pod chmurką, no to swoje robi i prawdopodobnie jak już stanie tutaj przy ulicy Sudeckiej, to na przyszły rok będziemy planowali odmalowanie tego, tego sprzętu. Mhm. Troszkę gorzej wygląda sytuacja z bronią ciężką, bo ją inaczej się konserwuje, troszkę większe nakłady są potrzebne, no i tu faktycznie muszę powiedzieć, że brakuje nam pieniędzy.
By przeprowadzić kompleksowy remont wszystkich eksponatów znajdujących się na zewnątrz muzeum, trzeba co najmniej kilkudziesięciu tysięcy złotych.